Dzień dobry wszystkim. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Bloons Tower Defense cztery. Oraz jeszcze to jest pierwszy raz, ja, jak nagrywam tą grę na mój kanał. E, nigdy wcześniej tego nie pokazywałem. Jeżeli wy pamiętacie, że już to kiedyś robiłem, to po prostu e, coś źle pamiętacie. Ponieważ ja tego nigdy wcześniej nie robiłem. Pindzia, odejdź. Robienie czegoś serio. Oraz jeszcze osiągnęliśmy dziesięć subów. Oraz właśnie to jest taki odcinek z okazji tych dziesięciu subów. Oraz jeszcze piszcie w komentarzach, e, jakie inne gry mogę nagrywać. Co jest? Ej. Co tam przed chwilą było napisane? Dobra, dawaj, bo chcę zagrać. Sorry, something didn't work when trying to communicate. Nie wiem, co to było. <laughs> Ale laguje. Dobra, skip. New game. E, jaka mapa? To wygląda dobrze. E, łatwy. Czemu muzyka... Czemu muzyka się zatrzymała? O! Ej, ej, a czemu ja mam te, te i wszystkie inne wieże odblokowane? Okej, zignoruję to. Oraz jeżeli... Oraz jeżeli widzieliście mój odcinek z Bloons T D trzy, to wiecie, jak bardzo lubię yy, tak shootery. Ty na serio tak laguje?
Już się bałem, że znowu będę musiał imitować muzykę. Rany, no czemu mi tak laguje? Wolniej nie mogliście dać? Ja prędzej się zestarzeję, niż skończę tą rundę. Dobra, start round. Nie no, to nie może być tak, że on... O co chodzi? Pa, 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 pa. Dobra, nie, nie mam na to siły. Y, to bardzo dziękuję za te wszystkie subskrypcje. Y, piszcie w komentarzach, y, jakie inne gry mogę zagrać i nagrywać. Oraz jeszcze po prostu nie wytrzymam. Tak wolno to idzie, że do zobaczenia w następnym odcinku.